Witam Was, kochani. Jestem w lesie, jak widzicie. Chciałam nagrać filmik. I tak zbieram się już długo do nagrania go. O tym, kim tak naprawdę jestem. O mojej prawdziwej naturze, mojej i waszej. O tym, co odkryłam przez ostatnie lata poszukiwania siebie i jak zamanifestowało się to w moim życiu. Natura jest częścią nas. Zawsze najlepiej czuję się w przyrodzie, w otoczeniu przyrody. Jak tu w ogóle zacząć i od czego? Więc jestem. Mój kanał na YouTubie nazywa się Jestem. Powrót do siebie. I wybierając tą nazwę, to ja nawet nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak dużą, jak ogromną rolę ten tytuł odegra w moim życiu. Bo jestem jest kwintesencją wszystkiego. Jest tylko jestem, nie ma nic poza tym. Jestem chciało się wyrazić w rzeczywistości. Jestem chciało poznać siebie, ponieważ tylko było. Było pustką, ale wiemy, że pustka to nie jest taka pustka, jak um, postrzega to nasz umysł, ale pustka to potencjał. Jak w buddyzmie pustka, jak oni nazywają to emptiness, nie jest wcale empty, nie jest wcale pusty. Jest potencjałem. Jak misa ryżu, która jest pusta, ma potencjał do tego, ile może pomieścić w niej ryżu. Tak, jestem jest taką przestrzenią, która może pomieścić wszystko.
To wszystko, cokolwiek się wydarza, ten samolot, który teraz leci, te mróweczki wokół mnie i wszystko, co wydarza się w tej chwili, jest właśnie przejawem jestem. Więc, żeby to zrozumieć, to trzeba otrzeć się ze złudzeń. A złudzenia to umysł, ego, które widzi zmysłami i myśli, że to, co widzi, to prawda. Gdy słyszy, że to iluzja, wpada w panikę. Jak to? To co, ta rzeczywistość wokół mnie nie jest prawdziwa? A no nie. Ta rzeczywistość jest tylko odzwierciedleniem tego, co zawiera się w jestem. Mówimy, że to, co na zewnątrz, jest odzwierciedleniem tego, co w naszym wnętrzu. I to prawda. To, co w, nas, w naszym sercu. Psycho- w psychologii nazywamy to podświadomością. Myślimy, że podświadomość jest gdzieś umieszczona w mózgu, w głowie, w umyśle, a podświadomość jest w naszym sercu. Każda rana, każda rysa na tle jestem wyrazi się w rzeczywistości jako ból, cierpienie, nieudany związek, problemy w pracy. Z czymkolwiek się teraz zmagasz, jest to rysa na tle jestem. Ego nie widzi. To tak jak oko nie może zobaczyć siebie. Musiałoby wyjść na zewnątrz i zobaczyć, że jest okiem. To samo ego. Ego nie widzi, ego odbiera rzeczywistość zmysłami. Pięcioma zmysłami. I myśli, że to prawda. Ego nie widzi serca. Nie wie, dlaczego rzeczy się dzieją. Dlatego jest przekonane, że to, co na zewnątrz, jest prawdziwe, jest odre- oderwane od, od nas, od rzeczywistości. Jest to separacja od jestem. Iluzja ego, które uzurpuje sobie władzę nad rzeczywistością, która tak naprawdę nie istnieje.
Bo w naszym sercu są wszystkie odpowiedzi. To szósty zmysł, oko serca, które tylko ono może rozpoznać, dlaczego rzeczy dzieją się na zewnątrz nas. I nie ma żadnego sensu zmieniać rzeczywistości na zewnątrz. To, to, to tak, jakbyśmy chcieli zmienić to, co widzimy w lustrze, zmieniając lustro. Wiadomo, że jeżeli chcemy zmienić wizerunek w lustrze, musimy poprawić swój własny wizerunek. I tak właśnie jest z naszym życiem, rzeczywistością. Jeżeli teraz cierpisz, jeżeli teraz nie jesteś szczęśliwy, zadowolona, zadowolony, to twoje ego zawsze ci powie, że to jest problem na zewnątrz ciebie, że to jest twój partner, twój szef, ty sama, twoje ego, twój wewnętrzny krytyk, brak pieniędzy, czasu i tak dalej. Ponieważ ego nie widzi serca, nie widzi przyczyny w sercu, nie widzi tej rysy na jestem. Indianie w e, Meksyku nazywają to oko serca Shante Ishta, prawda serca, oko serca. Tu nie ma osądu. Tu patrzymy przez oko, przez pryzmat miłości na rzeczywistość. Jeżeli widzimy, że nie udaje nam się związek, czy nie mamy pieniędzy, to ono nie będzie winiło partnera, systemu, Boga, ale zagłębi się w swoje własne jestem, żeby rozpoznać przyczynę, żeby rozpoznać tą rysę na tle tego jestestwa i wpuścić tam światło, wpuścić tam miłość, bo tylko miłość może uzdrowić tą rysę, czymkolwiek to jest. Nie ma sensu zmieniać pracy, partnera, próbować tysięcznej diety, która nie działa, jeżeli nie kochamy siebie, jeżeli nie widzimy, co w naszym sercu. Każda choroba to iluzja, to brak światła. Każde cierpienie to po prostu brak światła. Żyjemy w świecie dualnym.
Światło i cień. Światło nie, nie istnieje bez cienia. Jak góra nie istnieje bez dołu. Jak dobro nie istnieje bez zła, ponieważ światło, Bóg, miłość może tylko zaistnieć na tle ciemności. A my chcemy rzeczywistości bez cienia, bez cierpienia, bez ciemności. Każda dysfunkcja w naszym ciele czy na zewnątrz to brak światła. To ta cząsteczka wewnątrz nas, wewnątrz naszego jestem, która prosi o światło, o miłość. A my co robimy? Traktujemy ją lekami, chemią, rozwodem, oceną, kopniakiem w tyłek, zamiast spojrzeć na to z innej perspektywy. Co zrobiłaby miłość? Puściłaby tam światło. To trudne dla ego, żeby to zrozumieć. Trudne dla głowy, która nie widzi serca, nie widzi tych rys. Widzi tylko świat zewnętrzny i na tej podstawie ocenia rzeczywistość. Dlatego tak ważne jest poznanie swojej prawdziwej natury. Poznanie Twojego jestem, tego potencjału, który jest zawsze w Tobie. On nigdzie nie poszedł, on jest zawsze w Tobie. Tylko Ty o tym nie wiesz, bo śpisz. Bo myślisz, że ten matrix, w którym żyjesz, jest rzeczywistością prawdziwą. Kiedy się obudzisz, zdasz sobie sprawę, że to Ty. Ty jesteś odpowiedzialny za to, co dzieje się w Twoim życiu. Możesz się na to wkurzać. Możesz udać, że ta prawda nie istnieje. Możesz, możesz coś z tym zrobić. Zatrzymać się to pierwszy krok i uznać, że żyjesz w dualnym świecie, ale w twoim sercu nie ma dualności. Kiedy wpuścisz tam światło, matkę i ojca, kosmos i energię Ziemi, kiedy te dwie energie spotkają się w twoim sercu, nie ma rzeczy, która nie byłaby uleczona. Jeżeli wpuścisz światło w miejsce, gdzie tego światła nie ma, Tchnie ono życiem, bo światło to życie. Nasze ciało bez światła umiera, rozpada się w ciągu trzech dni. Więc dzisiaj zachęcam Cię do zrobienia pierwszego kroku w kierunku siebie, powrotu do siebie, zatrzymania się. To pierwszy krok. Tych kroków będzie wiele, ale dzisiaj zachęcam Cię tylko i wyłącznie do tego, abyś się zatrzymał, zatrzymała, rozejrzała w koło i przestała winić świat zewnętrzny i dotknęła swojej własnej wewnętrznej mądrości. Tylko zatrzymaj się. To pierwszy krok. Reszta przyjdzie potem, powolutku. Ego chce wiedzieć od razu, ale ta mądrość jest ciszą, jest spokojem. Tu nie ma fajerwerków. Tu jest ciche zrozumienie tego, że, że jestem. To tyle, kochani, na dzisiaj z pięknego lasu. Trzymajcie się.